Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusim, a to jest tak, kolejny odcinek po kolejnej przerwie, który jest na moim kanale. I tak, dzisiaj sobie zagramy sobie na serwerze League of Minecraft. Wszystkie informacje będziecie mieli podane w opisie tego filmu. To jest pierwszy odcinek tylko na to, żebym sprawdził, czy wam podobają się takie odcinki z tego serwera, ponieważ mi się, znaczy, no chcę zobaczyć waszą reakcję na to, jak będę w to grał, bo mi się naprawdę na tym serwerze podoba, więc chciałbym jak najwięcej z niego odcinków nagrać. To jest pierwsza sprawa, o którą dzisiaj porozmawiamy. Drugą sprawą jest to, dlaczego nie było odcinków i co możecie wygrać. Co możecie wygrać w dzisiejszym odcinku, o którym zaraz tam powiem o danym takim mini konkursie. Trzecią, dlaczego nie było odcinków. No i to tyle. I to, co mi tam jeszcze do głowy przyjdzie, to wam powiem. Ja tu się nie będę zbytnio rozgadywał. Wchodzimy oczywiście sobie na serwer. To jest serwer League of Minecraft. Pewnie dużo z was już słyszało o tym projekcie. I co tu więcej mówić? To jest właśnie pierwszy odcinek z tego. <laughs> I co tu? No i dzisiaj sobie zagramy sobie pierwszą rundkę próbną. Tu już widzimy jakichś ludzi. Człowiek jakiś niebieski. <laughs> I idziemy, nie przejmujemy się na razie. Idziemy gdzieś przed siebie, tak wam z grubsza pokażę ten serwer. Nikt mnie nie śledzi, to całe szczęście. I tutaj powiem wam, że jest zajebisty spawn na samym początku. No, <laughs> nic dużo, żebym się rozpowiedział. Przepraszam, że tak <laughs> mało mówię, ale jestem troszeczkę wyszedłem z sprawy. No i dobra, na początek. Zaraz zagramy, tu chwilę pobiegam i wam jeszcze chwilę o rzeczy powiem. Czemu nie było odcinków? Znaczy teraz nie było odcinków, ponieważ padł mi dysk twardy. Tak, wiem, że może to się wydawać nielogiczne i nienormalne, dlaczego mi padł dysk twardy, ale niestety tak się stało. Padł dysk twardy i wszystkie dane, które na nim miałem, wszystkie filmy, wszystkie intra, wszystko co na nim miałem, po prostu zostało zniszczone. Nie ma, stracone, nie ma. Muszę wszystko znajdywać od nowa, muszę się wszystko sam załatwiać, no i dlatego to mi tak długo zajęło. Na szczęście już powróciłem do kręcenia filmów. Mogę nareszcie tutaj kontynuować moją rozgrywkę, jak i na singlu, jak i na multiplayer. To jest jedna rzecz, czyli dysk twardy mi padł, już kupiłem nowy. Tam zbytnio dużo danych nie miałem, tylko tam dane związane z Minecraftem.
Ale no wiecie, o co chodzi. Straciłem, nadrobiłem, no i wszystko mam już. Znaczy no nie wszystko, ale w większości. Będę teraz cały czas sobie tutaj nadrabiał, ale w międzyczasie będę mógł już nagrywać dla was filmy. No i to jest właśnie pierwsza, jedna z ważniejszych rzeczy. Drugą rzeczą to jest intro. Intro znowuż nowe, wykonał dla mnie Ketocz. Bardzo mu z tej strony dziękuję. Link do jego kanału znajdziecie na mojej stronie, znaczy nie na mojej stronie, link do jego kanału jest u mnie na kanale w polecanych. Tworzy zajebiste machinimy z GTA 4, więc naprawdę polecam obejrzeć tego gostka. Polecam, naprawdę. Tutaj nawet będzie adnotacja do jego kanału teraz, więc jeżeli chcecie, to przejdźcie. I to jest druga sprawa. Trzecia sprawa to była na temat tego serwera. Ja wam powiem, że na ten temat tego serwera sam dużo jeszcze nie wiem, dopiero się uczę. Wiem, że po prostu na tym serwerze są odgrywane walki. Jeżeli chcecie powalczyć, pobić się, to możecie tu wejść. Tutaj nie ma jakichś ograniczeń, że grają tutaj jakieś sławne osoby czy coś. Kto chce, może wejść. Tylko będziecie musieli się wcześniej zapoznać ze stroną, bo jak wiecie, serwer musi się z czegoś utrzymywać i wejście na taki serwer jest płatne i płacicie jednorazowo i możecie potem wejść. Serwer oczywiście nie jest mój, od razu mówię, to nie jest mój serwer. Serwer wykonała grupka ludzi, która naprawdę włożyła w to dużo pracy i bardzo, bardzo im wielki szacun za to, bo naprawdę projekt jest super, mi się naprawdę bardzo podoba. To jest druga rzecz, że jeżeli będziecie chcieli tu wejść, to wszystko znajdziecie w opisie, wszystko będzie wypisane. No, wszystko będzie w opisie, jeżeli będziecie chcieli wejść pograć, no to wszystko będzie w opisie filmu. To jest trzecia rzecz. I czwarta rzecz dzisiaj, jak to będą wyglądały walki. Powiem wam, że po pierwszej walce, jaką ja rozegrałem, naprawdę byłem zaciekawiony. Walki naprawdę odbywały się dość w ciekawy sposób i tu widzimy trochę dużo graczy na spawnie, ale to jest normalne, no zawsze na spawnie jest wielka, normalna ilość, znaczy no jest parę graczy, no to nie powiem około 80. Tutaj mamy elo, czyli takie rangi, o których powiem więcej w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli, bo na razie nie chcę tutaj zbytnio powiedzieć jakiejś głupoty, a potem będę się poprawiał, więc powiem dokładnie, jak wszystkiego się nauczę, jak wszystkiego się dowiem, to wszystko wam powiem. Przepraszam, tutaj mi <laughs> zawibrował mi telefonik. Tak, to jest <laughs> jedna rzecz, więc o tym, o elo wspomnę w następnych odcinkach. Kolejną sprawą to jest konkurs. Tak, jak wiecie, wiem, że ja już to mówiłem kilkakrotnie i kilkakrotnie robię taki konkurs, lecz to jest ważna sprawa. Straciłem, tak jak powiedziałem, wszystko z dysku twardego, a zapisów czy wszystkich kopii zapasowych to wszystko straciłem, bo miałem tylko jeden dysk twardy, dysk 1 i z tego dysku miałem zrobioną partycję, czyli dysk C i dysk D. Wszystkie rzeczy, które miałem na partycji dysku D, straciłem wszystkie dyski, po prostu dysk się spalił, wszystko straciłem, nie mam nic, nie da się odzyskać jedynie co tam się da, ale zanim to nastąpi, to już minie dość dużo czasu, ja nie mam tak dużo czasu, żeby tak nic nie wrzucać. Więc prosiłbym Was tylko o to, tych chętnych, to jest właśnie konkurs teraz, taki mini.
Dla tych, którzy chcą wygrać, do wygrania jest, od razu mówię, nagranie ze mną Escape'a. Tak, do wygrania jest nagranie ze mną Escape'a z Minecrafta. Jedne, tam jakiegoś z 3, maksymalnie 4 odcinki. No i to jest nagroda. A co trzeba zrobić? Trzeba zrobić otóż odbudować mój save w Minecrafcie z serwera hardcore i z serwera single player. To są jedyne rzeczy, jakie musicie zrobić. Odbudować się. Tak, wiem, że to jest znowuż monotonny konkurs, znowuż, no ale naprawdę nie jest moja wina. Ja mogę sam to odbudować, no ale jeżeli jest okazja, to ja wolę komuś, nie wiem, dać jakąś nagrodę, może coś, może on nie ma, na przykład ktoś ma wolny czas, to może coś zrobić. Jeżeli zobaczę, że nikt nie zrobił tej pracy, a na pewno ktoś zrobił, no to jeszcze nagroda jest kusząca, bo możecie nagrać na Escape'a, a dużo ludzi mnie o to prosi. Więc nie widzę tutaj przeszkód. Jeżeli będziecie chcieli odbudować taki save, to bardzo proszę. Jeżeli będziecie chcieli seeda, no to niestety będziecie musieli wejść na moje poprzednie filmy wszystkie i obejrzeć je. Ja wam od razu mówię z grubsza, jak będziecie chcieli odbudować save'a, co musicie zrobić. Aby odbudować save'a, musicie wejść na jeden z moich filmów, najlepiej na któryś ze wszystkich, ja naprawdę nie pamiętam, który to jest, bo ja nie zapisuję sobie, co jest w danym odcinku. Musicie wejść sobie na moje odcinki z Minecrafta, zobaczyć seeda wpisać w nowym świecie, nazwać ten świat odpowiednio, tak, tam nazwijcie go Przegrajmy z Qusimem w Hardcore, jeżeli budujecie Hardcore, i Przegrajmy z Qusimem w Survival, jeżeli budujecie Survival. Więc to wpiszcie w nazwie, a w seeda no to wklejcie, zależy od jakiej mapy. Pamiętajcie, że jeżeli robicie mapę hardcore, no to pamiętajcie, żeby ustawić tryb hardcore, bo potem jest problem ze zmianą trybu. Jeżeli już będziecie odbudować hardcore. No i tak jak już mówię, kto odbuduje, jeżeli ktoś odbuduje jeden save, to wygrał już gift coda. Boże, <laughs> wygrał ze mną escape'a. Jeżeli ktoś odbuduje dwie mapki, no to nagra ze mną, nie wiem, jeszcze jakiegoś specjala może, albo po prostu będzie mógł ze mną pograć w jakąś inną grę. Nie wiem, naprawdę, bo to jest konkurs na szybko, bo szybko chciałem coś wymyślić, a naprawdę potrzebuję tych save'ów jak najszybciej, bo nie mogę z niczego kręcić. Na razie będą się tylko odcinki z tego serwera pojawiać. Więc jeżeli coś, to jak najszybciej wysyłajcie save'y do wygrania, tak jak już mówiłem, seria, znaczy nie seria, tylko escape ze mną. Nagramy escape'a i ja wrzucę oczywiście na swój kanał. No i to jest jedna rzecz. To jest właśnie rzecz sprawą, to jest właśnie rzecz konkursowa, czyli dotycząca konkursu. No, więc jeżeli chcecie, to wbijać na moje wszystkie filmy, zobaczcie sobie w playliście, Przegrajmy z Qusimem, Przegrajmy w Minecraft, co tam tylko byście chcieli. I tym oto sposobem, jeżeli odbudujecie mi save'y, kto odbuduje dwa, dostanie dodatkową nagrodę, ktoś odbuduje jeden, to dostanie tylko escape'a. No i o tej się już nie będę rozgadywał. Wszystkie jeszcze dokładne opisy znajdziecie w opisie filmu. Wszystkie dokładne rzeczy, opis czytać, to będziecie wiedzieć. A my już nie przechodząc dłużej, nie będziemy gadać. Zagramy sobie jedną walkę, dzisiaj tylko niestety jedną.
Nie wiem nawet, czy dobrze brak otwartych aren do walki BVB. Fuck, a na przykład P... O Jezus, ja tu jeszcze dobrze komend nie znam. 2. O, jest, pięknie. Żeśmy zapisali się do kolejki. Teraz tylko czekamy, aż zaczniemy grać. Wracając do tego serwera, naprawdę serwer jest super, mi się naprawdę podoba. Powiem wam szczerze, bo to jest z takim projektem się jeszcze nie spotkałem z tym, co tutaj widzę, a zapowiada się naprawdę ciekawie i widzę, że się rozwijają w cały czas, w dalszy sposób twórcy tego. Już mi tu widzę, piszą Krzema. <laughs> Pozdrawiam użytkownika Krzemę. Qusim, napisz kropeczkę. Czekajcie. Witam was, właśnie nagrywam odcinek, więc nie pisać do mnie. No, oczywiście jestem partnerem na tym serwerze, jeżeli byście się pytali. Jezu, jakie ścinki. No. No, czy mnie dodadzą do tej jakiejś walki, czy może PvP 3? Nie, 3 piszemy. Do osoby w kolejce 6. Jezus, ile osób w kolejce do walki. No niestety, no to troszeczkę sobie pobiegamy. O, już. Gramy. Dostałem łuk zenchantowany. 3, 2, 1 i zaczynamy. Jezus, ale ja szybko biegam. Jestem niczym abracadabra. Hirus Monirus. Giń! Giń! Jezus, nie trafiłem, jestem grzybem, bobem. Jest, trafiłem, wybrałem jego itemy. Jest, ale to było piękne, aż se spuściłbym tego, powtórkę, ale znajdziemy jeszcze ostatniego. Co się stało? O, wygraliśmy tą rundę. 3, 2, 1. Mam jeszcze potkę. Rzucimy mu potkę na twarz. Teraz, teraz mamy, to jest nasza jedyna szansa na zabicie. Rzucamy potkę. I chyba rzuciłem sobie w głowę. Dostałem headshota, lecz żyję. To nie jest śmieszne, ludzie. To jest tragiczne. Wychyl się, wychyl łeb z bruzdy, zającu. Dostał. Dostał. I zginąłem. <laughs> Jednak nie dostał. Wydawało mi się, że dostał. Jezus, zbagowałem się. O, dobra, już jesteśmy. Tylko szybko, teraz. Mamy szansę, mamy szansę. Wypijmy potkę. Rzuciłem potkę sobie pod nogi, jestem idiotą. Strzelam, uciekam, chryjam się, krywam się, jestem bokiem. Jest... <laughs> Co się właśnie stało, bo nie za bardzo ogarniam i gdzie ja jestem. O, dobra, jest dalej, dalej gramy, dalej gramy. Nic się nie stało, Sebastian, nic się nie stało, nic się nie stało, Sebastian, nic się nie stało. Rzuciłam potkę, rzuciłem potkę, <laughs> teraz szybko, celujemy, rzucamy, strzelamy, nie dostał, strzelamy, jeszcze raz, dostałem, ginąłem, jeszcze nie, ale żyję, dostał, ole piękny headshot.
Zajebano mnie. I tak właśnie skończyła się <laughs> runda w grze. Dobra. <laughs> Tak jak już mówiłem, to jest pierwszy odcinek. Jedyne, czego będziecie potrzebować, to wszystko znajdziecie w opisie tego filmu. Jeszcze raz podsumuję wszystko z grubsza dla tych, co doczekali do końca. No tak wiem, malutko, króciutka walka, ale wszystkiego dowiecie się w następnych odcinkach. Jeżeli zobaczę, jeżeli wam się podoba ta seria, to zrobimy sobie serię Przegrajmy w League of Minecraft na serwerze i będziemy sobie tutaj grać. Żeby jeżeli chcecie zagłosować na to, czy tak, czy nie, łapki w górę. Tutaj niestety proszę o łapki, bo niestety chcę wiedzieć, jaka jest wasza opinia na ten temat. Więc tak, kto jest chętny, odbuduje mi save'a z Minecrafta. Ktoś odbuduje mój save z hardcore'u i z Przegrajmy z Qusimem, dostanie ode mnie nagrodę Escape ze mną. Jeżeli ktoś odbuduje dwa, to dostanie dodatkową nagrodę, ale to już tam się z nim po cichu rozliczę. To jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest to, że dziękuję za intro, które wykonał dla mnie Ketor Studio. Jeżeli wam się intro też podoba, to dajcie łapkę, to będę wiedział, o co też chodzi. Trzecią rzeczą jest to, że jeżeli chcecie, żebym nagrywał na tym serwerze, to łapki w górę też. <laughs> Tyle tych łapek, nie? No, jedna łapka wystarczy, będę wiedział, o co chodzi, że wszystkim się zgadzacie. A jeżeli się nie zgadzacie, to napiszcie w komentarzu, z czym się nie zgadzacie. No. Wszystkie informacje dotyczące serwera, jeżeli będziecie chcieli tu pograć, znajdziecie w opisie. Ja już się z wami żegnam. <laughs> Dziękuję, że oglądaliście. Bardzo wam dziękuję wszystkim za wyrozumiałe, że czekaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się żegnam z wami ze strzałą w nodze, chociaż powinna być strzała w kolano, tak jak zawsze było to w Skyrimie. Dziękuję, do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć!